dwudziestego szóstego grudnia oficjalnie urząd premiera Japonii objął Shinzo Abe. Od tego momentu dużo się mówiło, co będzie realizował nowy rząd, jaką politykę, jaką politykę wewnętrzną, jaką politykę międzynarodową, ale ja dzisiaj postaram się powiedzieć, czego raczej nowy rząd nie będzie realizował. Shinzo Abe znany jest z tego, że najpierw dużo mówi, a później często się wycofuje z tego, co powiedział. Na przykład podczas kampanii wyborczej mówił, że na wyspach Senkaku będą sta- stacjonować przedstawiciele władz japońskich, a teraz, jak widać, najprawdopodobniej wycofał się z tego, co powiedział podczas kampanii, jak również zapowiadał, że rząd Japonii będzie wspierał lokalne święto w prefekturze Shimane, które się nazywa, nazywa Dzień Takeshimy, co z kolei bardzo by oburzyło Koreańczyków. Jak widać też z tego już się nowy premier wycofał. Więc jaka będzie najbliższa polityka, a w zasadzie czego nie będzie realizował premier Japonii? Otóż trzeba pamiętać, że w lipcu dwa tysiące trzynastego roku odbędą się wybory do Izby Radców, do Izby Wyższej japońskiego parlamentu, odpowiednika polskiego Senatu. I tutaj jest wiele tematów, gdzie Shinzo Abe będzie jak gdyby w kleszczach. Musi tych tematów uniknąć, żeby nie zrazić sobie elektoratu. A jakie są to tematy? Po pierwsze, energetyka jądrowa. Większość japo-, japońskiego społeczeństwa po szoku związanym z katastrofą w Fukushimie jest przeciwna energetyce jądrowej. Ale z drugiej strony mamy oczekiwanie wielkiego biznesu, który chce, aby energia była jak najtańsza i aby reaktory jądrowe ponownie uruchamiać. Więc na pewno przez najbliższe pół roku nie będzie poruszany temat energetyki jądrowej. Shinzo Abe będzie chciał uciec od tego. Zresztą skutecznie ucieka od tego tematu, tematu w kampanii wyborczej. Kolejny temat to udział Japonii w partnerstwie transpacyficznym, czyli układzie handlowym między państwami położonymi wokół Oceanu Spokojnego. <clears throat> Tutaj też Shinzo Abe ma pewien problem. Otóż znaczna część elektoratu Partii Liberalno-Demokratycznej, jak również samych posłów, są to przeciwnicy tego paktu. Z tego względu, że są, jest to elektorat konserwatywny, który obawia się tego, że przystąpienie Japonii do paktu spowoduje, iż zostaną zniesione cła na artykuły rolne. Więc z jednej strony mamy tutaj obawy środowisk z terenów wiejskich, a z drugiej strony mamy wielki biznes, który oczekuje, iż Japonia będzie rozwijać ekspansję na kolejne rynki. I z kolei wielki biznes jest za tym, żeby Japonia jak najszybciej przystąpiła do partnerstwa transpacyficznego. I tutaj znowu mamy wielki problem i przez najbliższe pół roku na pewno, przynajmniej ja tak oczekuję, rząd nie będzie tego realizował.
Tak więc należy oczekiwać, że przez najbliższe pół roku Shinzo Abe będzie unikał tematu partnerstwa transpacyficznego, no chyba że jakiś wpływ na niego wywrze prezydent Stanów Zjednoczonych Barack Obama. Pierwsza wizyta no, nowo wybranego premiera Japonii będzie oczywiście w Waszyngtonie, o czym już dużo wcześniej zapowiadał Shinzo Abe, i należy oczekiwać, że podczas tej wizyty będzie poruszony ten temat. No, może się okazać również, że Obama, wiedząc, że będą wybory do Izby Radców w, w lipcu, e, będzie starał się też odwlec ten temat. Kolejna rzecz, której nie należy oczekiwać od rządu japońskiego w najbliższej przyszłości, a nawet w ogóle nie należy oczekiwać, mimo że Shinzo Abe w trakcie kampanii straszył, to jest kwestia zmiany ustawy o Banku Japonii. Shinzo Abe wywierał ogromną presję na bank centralny, aby ten osiągnął cel infla-, dwuprocentowy cel inflacyjny, czyli do momentu osiągnięcia dwuprocentowej inflacji bank centralny miałby drukować nieograniczoną ilość jenów. I no, było dużo krytyki wobec obecnego premiera, że, że to jest zbyt mocne luzowanie polityki. Jednak Shinzo Abe był bardzo zdecydowany. I moim zdaniem jednak e, zakończy się to w ten sposób, że w kwietniu, kiedy skończy się obecna kadencja obecnego bank, szefa banku centralnego Masaki Shirakawy, zostanie powołany nowy prezes, bardziej uległy nowemu szefowi rządu i, i tak zakończy się sprawa. Więc nie tylko ciekawe jest to, co zrealizuje nowy rząd, ale również bardzo ciekawe jest to, czego nie zrealizuje.